Jeszcze, kochanie moje, chcę pokazać, jak się robi e, ryż z papryką, e, z rybkami i tak dalej. Szanowne Państwo.
<laughs> No, no, jak ten.
A tu mamy kucharza nowego. <laughs> Proszę Państwa. E, e,
Przy kuchni musi być fartuszek.
szanowne Państwo, e, zgadza się, panie Wojtku, ale to śmiechu warte. Kupi, poszłem do sklepu, żarty żartami, ale panie Wojtku, teraz e, chcę opowiedzieć, jak robić ryż, żeby smaczny był. Kupiłem rybki, jedną rybkę kupiłem, graliki, smaczne rybki, e, łos, łosoś z keczupem.
Tak samo jak smaczne cipki są.
Później jeszcze rybkę kupiłem szprot. Szprot to będzie w kremie pomidorowym. Bardzo dobre. Wybrałem sobie. Kupiłem dwie papryki, jedna ostra, druga słodka. Papryka. I kupiłem ee, przecier pomidorowy i ryż, proszę Państwa. Teraz tak. Wykładam ryż na miseczkę swoją. Wyłaź. Trzeba rozerwać lepiej. O. O. Biorę łyżeczkę, trzeba rozgnieść ryż. O.
Brakuje ci.
Trzeba dodać przecieru pomidorowego teraz.
Ale to musisz po... Nie od razu to.
Proszę mnie.
To rób, ja tego nie będę jadł, chyba nie będzie smaczne. Jak masz jeden taki, masz śledź i, i taki masz rybę.
Ja rozumiem.
I
Ja rozumiem, że trzeba podzielić.
sam to wszystko zjesz. Ty lubisz jeść.
Nie. Nie. Dzielę na, na dwie porcje. Proszę Państwa.
A u ciebie więcej. Dobra. Bo ty... Ja nie chcę, starczy mi.
Teraz tak, trzeba dodać, wziąć jednak małą, malutką łyże, łyżeczkę. Widelcem trzeba dostawać to. Trzeba.
Zaglądam, co robi. <laughs>
Piesek, co chcesz, masz. Pytam, panie Wojtku, którą rybkę wolisz? Bo kupiłem dwie, ta, in, jedna taka, druga taka.
No jak można pół zrobić, to będzie lepsze. Pół tego, pół tego. To tak jak chińska przyprawa chińska. Och, żeby te żołnierze i żołnierki z Bombasu, co ostatnio co ja dostał paczkę, o, żeby teraz oni to spróbowali, to te wszystkie żołnierki, niech one oglądają. Panienki te, które walczą za swoje ojczyznę. Są bardzo wspaniałe te żołnierki. Wro, wroga żołnierki powinni tak robić. Spotkać wroga za łeb i z kamasza w łeb od razu.
Trzeba wymieszać. Trzeba wymieszać. Ryż wymieszać razem.
Mm, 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 mm. Już coraz lepsze.
Panie Wojtku, jaką paprykę wolisz, ostrą czy słodką?
Taką i taką.
Ten polski kucharz jakby ze mną zaczął gotować, ciekawe kto by lepiej to pochwalił w telewizji. Jak on ten się nazywa?
Karol Okrasa.
To pozdrawiam ogółem. Niech sobie też gotuje. Trochę, niedużo.
Dobra. Dodane. I co do monaszek? I teraz, proszę Państwa, próba.
Ale to dobrze płynąć łódką, od razu ryby łapać i wszystko robić i na łódce. I w manaszki, i dla, dla żołnierzy, dla żołnierki.
Tak jest. To teraz nakładamy do monaszek. To jest monaszka wojskowa.
To ja swoje będę, bo to moje to lepsze, a nie.
To nakładaj do monaszki. Co? To dla wojska szykujemy, a nie dla, a nie dla, a nie dla ciebie.
To na kolację. To, żeby Putin przyjechał, to bym go poczęstował też.
O, mamy monaszki wojskowe.